Redakcja Głosu dwadzieścia cztery zawitała na krakowskie Podgórze. Znajdujemy się w parafii pod wezwaniem świętego Józefa, gdzie stoi kościół, którego patronem jest właśnie święty Józef. Jest z nami ksiądz proboszcz Antoni Bednarz. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Proszę księdza, wizyta w podgórskiej parafii jest nieprzypadkowa, ponieważ rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy został ogłoszony w Kościele katolickim rokiem świętego Józefa. Jednak niczym o, porozmawiamy sobie o tej postaci. Chciałbym księdza zapytać o historię kościoła, który znajduje się za nami, który został wybudowany na Podgórzu właśnie.
Krótka historia. Parafia powstała w tysiąc osiemset osiemnastym roku. Przez dziesiątki lat nie miała swojego kościoła. Kościół wybudowany w dziewiętnastym wieku okazał się wadliwą budowlą, musiał być rozebrany i podjęto decyzję o budowie tego kościoła, który, który widzimy. Budowa trwała cztery lata, od tysiąc dziewięćset cztery do tysiąc dziewięćset dziewięć. Jest to jeden, uważany za jeden z najpiękniejszych neogotyckich kościołów w Polsce. Projektantem jest, był profesor Jan Sas-Zubrzycki. Ten kościół uważany jest za jego najpiękniejszy kościół, który wybudował. W swoim dorobku ma ponad siedemdziesiąt obiektów sakralnych. Kościół świętego Józefa był największą i najważniejszą świątynią oddzielnego miasta Podgórza, które połączyło się z Krakowem w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Duszpastersko obejmowało bardzo duży teren od Płaszowa po Borek Fałęcki. Z biegiem lat, od lat trzydziestych dwudziestego wieku, z tej parafii powstało prawie dziesięć innych parafii. Obecnie kościół świętego Józefa znajduje się w centrum Starego Podgórza. Jest po wielu latach, po wielu latach renowacji. Zachwyca teraz parafian, pielgrzymów, odwiedzających turystów.
No właśnie, podgórska świątynia nazywana jest perłą neogotyku. Będąc w środku, na co warto zwrócić uwagę?
Kościół świętego Józefa ma niezwykłą architekturę, przepiękną architekturę, wybudowany jako kościół neogotycki, wybudowany z wielkim rozmachem. Niektórzy przychodząc tutaj nawet mają wrażenie, że to jest kościół gotycki. Wewnątrz równocześnie z pracami budowlanymi trwały prace przygotowane do wyposażenia tego kościoła, czyli Przez rzeźbiarzy zostały wykonane ołtarze. Całe wyposażenie jest w stylu neogotyckim. Ołtarze, które się znajdują, no i inne elementy. Znajdujemy, znajdują się tutaj bardzo dekoracyjne, bardzo bogate w, w dekoracje rzeźbiarskie ołtarze, zwłaszcza ołtarz główny, ołtarze świętego Antoniego czy Matki Bożej Nieustającej Pomocy. W kościele na przestrzeni tych dwustu lat, ponieważ mamy także, chodzi o wizerunki świętego Józefa, mamy kilka wizerunków z dziewiętnastego wieku, nawet z osiemnastego, prawdopodobnie ze Starego Kościoła. W kościele znajduje się trzynaście różnych wizerunków przedstawiających świętego Józefa albo rodzinę, świętą rodzinę. Są to obrazy, płaskorzeźby, rzeźby, feretrony.
Jak już powiedzieliśmy, kościół jest pod wezwaniem świętego Józefa i teraz chciałbym zapytać księdza właśnie o tego świętego. Z Ewangelii stosunkowo niewiele o nim wiemy, oczywiście poza tym, że był ojcem i, i Jezusa i mężem Maryi. W sztuce sakralnej przedstawiany jest zwykle jako osoba w zaawansowanym wieku. Czy te przedstawienia są prawdziwe i co tak naprawdę wiemy o świętym Józefie?
Bibliści są absolutnie przekonani, że święty Józef był młodym, sprawnym fizycznie, bardzo dynamicznym, pracowitym, młodym człowiekiem. Jeśli chodzi o świętego Józefa, to jakby odkrycie tej, tej niezwykłej postaci ma miejsce w ostatnich gdzieś dwustu latach. Znaczy, kult świętego Józefa, na kult świętego Józefa miała wielki wpływ w Europie święta Teresa z Avila. Karmelici, którzy przybyli później do Polski, oni przyczynili się bardzo do rozkrzewienia kultu świętego Józefa. W ostatnich ponad stu pięćdziesięciu latach, w obliczu wielu problemów, które były, ataków na Kościół, na rodzinę, papieże wzywali pomocy świętego Józefa. Te akty zawierzenia Kościoła i rodzin świętemu Józefowi przyczyniły się też do tego, że wierni zaczęli jakby odkrywać tą niezwykłą postać, która przez wieki była trochę w zapomnieniu, jakby w cieniu.
Przesłanie jest bardzo czytelne dla nas obecnie. Święty Józef, któremu Pan Bóg powierzył opiekę nad największymi skarbami, jakie były, czyli nad Synem Bożym, Jezusem Chrystusem i Jego Matką, powierzył mężczyźnie, któremu zaufał. Powierzył świętemu Józefowi, który w Biblii jest nazwany jako człowiek sprawiedliwy, jako człowiek wierzący, jako praktykujący, jako człowiek wielkiej, wspaniałej duchowości. I tak go odkrywamy teraz. To, co wspomniałem, te dokumenty papieskie, to zawierzenie Kościoła przez papieży przyczyniło się do tego, że, że odkrywamy tą postać coraz bardziej i, i tak mam nadzieję, że będzie też obecnie.
No właśnie, dziewiętnastego marca świętowany jest w kościele jako wspomnienie świętego Józefa. Nosi tytuł Oblubieńca Najświętszej Maryi Panny. W tym roku w tutejszej parafii obchody będą wyjątkowe i historyczne.
Dla parafii podgórskiej jest to bardzo wyjątkowe wydarzenie, z którego się cieszymy. Przez dziesiątki lat parafia świętego Józefa bardzo mocno, w parafii bardzo mocno były obecne takie działania duszpasterskie związane z rodziną, z małżeństwem, z formacją mężczyzn. Przy parafii istnieją takie grupy od dziesiątków lat. Szczególnie cieszy nas wspólnota, która powstała trzynaście lat temu, Mężczyźni Świętego Józefa. Idea takiej wspólnoty została zainspir- zainspirowana przez Amerykanina Talbita. Tu miało miejsce pierwsze spotkanie i z tego miejsca w parafii podgórskiej ta wspaniała idea formacji mężczyzn w oparciu o duchowość świętego Józefa rozprzestrzeniła się już w ponad osiemdziesięciu parafiach w Polsce, w kilkunastu krajach Europy. Centrum duszpasterstwa jest rodzina, troska o rodzinę. Staramy się objąć modlitwą i opieką duszpasterską bardzo wiele małżeństw, które tutaj, młodych ludzi, którzy tutaj zawierają, sakra-, przyjmują sakrament małżeństwa, czy młodych rodzin, które chrzczą dzieci. Wielką misję spełnia także Fundacja Świętego Józefa, która od dziesiątków lat obejmuje troską ubogie rodziny. Także Józef, święty Józef patronuje tutaj wielu działaniom, szczególnie dotyczącym rodziny, formacji mężczyzn.
A sanktuarium, które w piątek, do którego w piątek zostanie podwyższony tutejszy kościół, to jest wydarzenie, wokół którego ten najbliższy czas na pewno jest skupiony. Proszę powiedzieć, Skąd pomysł na to i jak doszło do tego, że, że właśnie tutaj na Podgórzu będzie sanktuarium?
Taka idea, myśl już towarzyszyła kilkadziesiąt lat temu duszpasterzom i świeckim. W przeszłości dzisiaj odbieramy tę świątynię, to miejsce naszego patrona jako miejsce szczególnej opieki nad rodzinami, nad parafią, nad małżeństwami. Jesteśmy świadkami tutaj modlitwy bardzo wielu osób, które tu przychodzą, nie tylko parafian, ale i nie wiem, pracujących tutaj pielgrzymów. Przejawia się to w bardzo licznie zostawianych, napisanych intencjach, które są zapisywane na kartkach lub przesyłane mailowo. I my w tych intencjach modlimy się do świętego Józefa w każdą środę. Sprawujemy też często msze święte, które, o które wierni proszą za wstawiennictwem świętego Józefa. Jest to coraz częściej i odbieramy to jako, jako znak, że to miejsce jest szczególnym takim doświadczeniem wiary i doświadczeniem wiary i opieki świętego Józefa. Stąd, stąd taka nasza prośba, którą skierowaliśmy w, w tym roku, który nas jeszcze bardziej do tego zachęcił, roku świętego Józefa ogłoszonym przez papieża Franciszka.
Proszę księdza, uroczysta msza święta odbędzie się o godzinie?
O godzinie dwunastej przewodniczył będzie ksiądz arcybiskup Marek Jędraszewski. Będą w koncelebrze księża z dekanatu, księża rodacy zaproszeni. No, cieszymy się, że to będzie wyjątkowa, piękna uroczystość dla parafii, dla Krakowa.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszych widzów zachęcamy do tego, żeby odwiedzić Kościół Świętego Józefa dziewiętnastego marca o godzinie dwunastej. Tak jak słyszeliśmy, dziękuję za poświęcony czas i wszystkiego najlepszego. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.